Maciej Giertych, to jest taki profesor w Polsce, w czasopiśmie Opoka napisał pewne fragmenty, tylko Państwu czytam, bo to może się sprawdzić. Z Waszą pomocą nawet się może sprawdzić, ponieważ tych przepowiedni w stosunku do Polski jest tak dużo. Nastąpi wiek pokoju i szczęścia, ponieważ wszystkie państwa złożą swoje arsenały. No gdyby rządzący byli rozumni, to by się dogadali do cholery. Likwidujemy te bronie takie, owakie, no po co nam to? Przecież nie będziemy się bili ze swoimi braćmi, bo przecież wszyscy ludzie są braćmi. Może się to stać tylko wtedy, gdyby rządzący lub optymalni potrafili to ludziom zaproponować i w ten sposób pokierować. Nastąpi wielkie bogactwo. No to sobie trudno wyobrazić, jak wielkie, bo gdyby ludzie wiedzieli, która praca jest pożyteczna, a która szkodliwa i przestali od poniedziałku wykonywać pracę społecznie szkodliwą, od razu można im 2 razy pensję podnieść, żeby nie szkodzili. Nie? I jeszcze by było duże oszczędności. Ale ludzie nie wiedzą, która praca jest pożyteczna, która szkodliwa. Nie wiedzą, co dobre, co złe. To jest właśnie skutek tego grzechu pierworodnego. Ale optymalni to wiedzą i mogą zaproponować ludziom, jak mają postępować. 1 na 10 otrzyma moc leczenia chorób, ale tylko u tych, którzy go poproszą o pomoc. Optymalni, długoletni, którzy przeszli na sobie wszystkie błędy, to jest ten 1 na 10, który ma moc leczenia chorób, ale nie u tych, tylko u tych, którzy go poproszą o pomoc. Także tu macie takich wartościowych ludzi i można się ich radzić, no bo trzeba troszkę się nauczyć, żeby stosować to żywienie tak, jak powinno być. Wiek XXI nazwany będzie drugim złotym okresem w dziejach ludzkości. Są takie szanse. No to żywienie optymalne może się rozprzestrzenić w ciągu roku, dwóch. To jest hamowane świadomie, żeby to zrobić rozumnie. Najlepiej by było odgórnie, żeby przygotować bazę żywnościową, nadającej się żywności dla ludzi. Bo jakby nagle połowa ludzi chciała w USA jeść optymalnie, to by nie mieli co jeść. Bo ta żywność, którą macie, jest tak zatruta, tak genetycznie pozmieniana. Zamiast mięsa, to tam mięsa jest w mięsie w szynce 40-30%, a reszta soja, fosforany, jakieś tam mączki ryżowe i nam płacicie za mięso. Z kila mięsa robi się 2,5 kilo szynki, a powinno się robić 60 deko.
Optymalni gdyby to wiedzieli, to by wymusili, żeby w możliwie małej objętości koncentrować składniki. Po to jest przetwórstwo, żeby z kilo mięsa zrobić pół kilo, a nie 2 kilo. Bo i koszt mniejszy transportu i opakowania, no i nie ma tych trucizn, które się dodaje masowo do tej żywności. Jeśli jednak teoria ewolucji padnie, w co głęboko wierzę, tak pisze ten profesor, bo nie stoją za nią żadne wiarygodne naukowe dowody. Jest wiele przekazów pisanych o tym, jak to bogowie, jak Bóg stworzył człowieka, jak się to odbywało i wiele dowodów na interwencję Boga na ziemi z przeszłości. Jak się dużo czyta, można to wszystko znaleźć. To rzeczywiście przyznać wypadnie, że przemądrzały wiek XX, wiek nauki, który dał się na nią nabrać, był najgłupszym z wieków. No nie było tak głupiego wieku w dziejach ludzkości jak wiek XX, mimo ogromnych osiągnięć technicznych. Ale w sprawach najważniejszych, w sprawie stanu zdrowia ludzi, nie? Wydatków na zbrojenia, na zabijanie innych ludzi, to takiego głupiego wieku nie było. Jeszcze ze dwa zdania z innej przepowiedni, też fatimskiej. Od Polski zależy będzie przyszłość. W niej rozpocznie się odrodzenie świata przez ustrój, który stworzy przez nowe prawa zgodne z prawem Bożym. Prawa Boże to są nauki podstawowe. Białko, które człowiek powinien zjadać, powinno być najlepsze, to jest oczywiste, podobne do naszego ciała i to proponuje żywienie optymalne. Energia powinna być najlepsza, czyli związki fosforowe, gotowe akumulatory, które są w szpiku, w żółtkach, w wątróbce, w nereczkach, w móżdżku. Tłuszcze nasycone wodorem, które mają najwięcej wodoru, bo to są najlepsze tłuszcze, bo wodór jest najlepszym paliwem. Węglowodanów tylko na podpałkę, tak żeby nie było ciał ketonowych i to jest ścisłe podane. Oczywiście nie ma co liczyć, wyliczać gramów, wystarczy trzymać proporcje na gram białka 2 gramy tłuszczu, jeśli ludzie mają nadwagę i chudną, 3, 4, 5, jeśli uprawiają sporty i 0,8 grama węglowodanów na kilogram wagi ciała, czyli tak 50-60 gram na dobę. I to są najkorzystniejsze proporcje. Natomiast przy niewielkich odchyleniach szkód nie ma, czyli bezpiecznie można do 100 węglowodanów gramów na dobę zjeść w okolicy świąt, chociaż człowiek się potem niezbyt dobrze czuje. Białka należy zjadać jak najmniej, ponieważ udowodniono, że czym więcej białka, tym szybsze starzenie. Czyli najszybciej starzeją się Kałmucy żyjący na Uralu, żywiący się wyłącznie koniną, którzy jedzą po 400 gramów białka dziennie, a wystarczy 40. Eskimosi na Grenlandii ponad około 350 gram białka.
Białko to człowiek potrzebuje go bardzo mało i czym białko jest lepsze, tym go potrzebuje mniej. No trudno przyrównać białko z soi, czy białko z chleba, czy z kartofli, czy z pestek jabłek, bo w jabłku prawie go nie ma wcale, tylko w pestkach, do białek naszego ciała. I trudno się spodziewać, że dostarczając to białko niższej jakości będziemy funkcjonowali w sposób najlepszy. Polska zbuduje nowy dom braterstwa dla wszystkich narodów świata. Zwraca się do Polaków. Polacy, jeżeli możecie, wracajcie do ojczyzny, ale tam, gdzie zamieszkujecie, nie załamujcie się. Bądźcie braćmi tych wszystkich, wśród których przebywacie, nieście pomoc, nadzieję i ratunek. Bóg wskaże drogę odrodzenia, którą pójdzie naród polski. On po raz pierwszy odczyta i zrealizuje prawdziwe cele ludzkości. Jeśli chcecie, wracajcie i tak dalej. Dobrze by było, żeby sporo młodych Polaków, którzy przyjechało do Ameryki, zrobiło jakieś pieniądze, a wszystkie nabrało doświadczenia, wróciło do tego kraju, bo tam roboty będzie aż za dużo. I będzie można zarobić i będzie można godnie żyć, jeśli się przebuduje gospodarkę i ludzie będą bardziej wartościowi. No co się dzieje u pracowników fizycznych, jeśli przechodzą na żywienie optymalne? No, wzrasta wydajność pracy w różnych zawodach od 30 do 40%. No każdy pracodawca chciałby, żeby mu <laughs> pracowali. I pracownicy też by woleli 10% więcej o pensję, a pracodawca by miał 30% zysku dodatkowo. Absencja chorobowa spada ponad 90%, czyli znowu nie trzeba płacić za te zwolnienia, co pracodawcy są obciążeni. Czyli najlepszy interes tych, którzy mają firmy, chcą coś budować, rozbudować, zatrudniać pracowników optymalnych, zapłacić im uczciwie, to się i tak będzie opłacało, bo nie ukradną i będą pracować, identyfikować się z szefem, z dobrem zakładu, jako wspólnym, no bo tworzą jedną optymalną rodzinę. No jest taka propozycja, już pewne kroki w tym podjęto, żeby zbudować w Polsce kilkadziesiąt obiektów, takich na 160 miejsc o wysokim standardzie. Część by była na Arkadię, takie przyzwoite, część dla ludzi starszych z różnych krajów świata, przeważnie Polaków, którzy by chcieli za nieduże pieniądze w godnych warunkach przeżyć te swoje lata nie z Alzheimerem czy Parkinsonem, tylko mieć na talerzu te jajka od kur, które chodzą polskich, te świnki rasy złotnickiej, pstrej <laughs> czy długouchej.
To jest prawdziwe jedzenie, prawdziwe, prawdziwe mięso. Te sery wiejskie robione przez babki, te masło, chrzanie, te śmietany dobre. Czy to jest ta podstawa? I gdyby coś takiego było, można, to jak żeśmy liczyli, to nie będą duże pieniądze. Można sobie pomieszkać miesiąc koło brzegu, miesiąc w Karpaczu, miesiąc w Zakopanem, 3 miesiące w Świnoujściu, jeśli wymieniać się, jeździć na wycieczki, żyć pełnią życia i być w towarzystwie ludzi rozumnych, zdrowych, których nic nie boli i którzy nie mają kłopotów z pamięcią i z zachowaniem.